Cześć, Kuba z tej strony i dzisiaj pokażę Ci, dlaczego powinieneś trzymać porządek w swojej sesji, co to znaczy oraz jak to zrobić w Abletonie. Jak widzicie, przygotowałem już sesję, jest ona dość chaotyczna. Myślę, że większość z nas nie do końca wiedziałaby, co się w tej sesji znajduje, więc musimy temu zaradzić. Na samym początku opowiem Wam, czym jest Color Code. Color Code to schemat, którym kolorujecie swoje ścieżki, w zależności od tego, co się na nich znajduje. Możecie go wybrać i wypracować sobie sami, albo możecie skorzystać z mojego Color Code'u. Pojawi się on teraz na ekranie. Na pierwszej widocznej ścieżce znajduje się Boom Bap Kit, zobaczmy, co to. Ok, perkusja. W takim wypadku klikamy prawy przycisk myszki, wybieramy opcję Rename i nazywamy to Drums. Następnie wybieramy kod kolorów, w moim przypadku jest to żółty, więc klikamy prawym przyciskiem myszki ponownie i wybieramy kolor żółty. Teraz kolorujemy całą sesję, a następnie pokażę Wam, jak kolor ze ścieżek przenieść na wszystkie klipy. Chyba najlogiczniejszą rzeczą w czyszczeniu sesji jest to, żeby nie trzymać pustych ścieżek. W tym momencie od razu usuwam wszystkie ścieżki, na których widzę, że nic nie ma. I następnie zaznaczam wszystkie ścieżki, klikając w dowolną ścieżkę, która nie jest w grupie i wciskając kombinację klawiszy Ctrl albo Command plus A. Teraz klikam prawy przycisk myszki i wybieram opcję na samym dole Assign Track Color to Group Tracks and Clips. I jak widzicie, wszystkie klipy, które były na ścieżkach, zostały również pokolorowane na ten kolor, który wybraliśmy. Teraz musimy ścieżkom nadać priorytet w kolejności w naszej sesji. W moim przypadku personalnie lubię mieć na górze wszystkie instrumenty basowe, czyli bas oraz stopę, jeśli mam ją na oddzielnym kanale. Poniżej lubię mieć perkusję, następnie lubię mieć syntezatory, przeszkadzajki i różnego tego typu rzeczy, a na samym samym dole najbardziej lubię mieć wokal. Czyli bas na początek, następnie bębny, kolejne elementy zestawu perkusyjnego, czyli talerze, potem shakery, które też jako tako są elementem zestawu perkusyjnego, następnie klawisze, które możemy sobie w tym miejscu zwinąć, żeby nie zabierały zbyt dużo miejsca, dwa syntezatory, no i wokal. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak bardzo ułatwi Wam to pracę, ponieważ teraz za każdym razem, gdy wejdziecie do dowolnego swojego projektu, będziecie wiedzieli, gdzie skupić swoją pracę, bo będziecie wiedzieli po prostu, gdzie co jest. Na pierwszy rzut oka. Kolejną rzeczą, którą możemy zrobić, jest grupowanie większych ilości ścieżek oraz konsolidacja i nazywanie klipów. Grupowanie ścieżek robimy w taki sposób, że zaznaczamy sobie pierwszą ścieżkę, która jest na samym dole, przytrzymujemy przycisk Shift, zaznaczamy ścieżkę, która jest na samej górze, a następnie za pomocą kontrol G lub Command G robimy grupę. Możemy ją nazwać w sposób ogólny, czyli na przykład Keys, po prostu Keys. I w przypadku robienia grup sugeruję ustawiać ich kolor na czarny. Dlaczego? Ponieważ wtedy widzimy od razu wizualnie, że jest to grupa, a nie ścieżka. To samo w przypadku bębnów, zaznaczamy sobie, klikamy kontrol G albo Command G, Rename, Drums.
Dla, niezwyk- Dla niezwykle zorganizowanych ludzi sugeruję również nazywanie klipów i konsolidowanie ich. Możemy to zrobić za pomocą zaznaczenia dwóch klipów, albo większej ilości niż dwa, wciśnięcia kontrol J lub Command J, żeby skonsolidować klip. W zależności od tego, co się w nim znajduje, możemy również nadać mu nazwę za pomocą kontrol lub Command R. W tym wypadku niech to będzie Drum Intro. Jeśli chcesz nieco odróżnić od siebie klipy, to polecam zmienić kolor na delikatnie inny odcień, ale zachowując cały czas w tym wypadku na przykład żółty. Ostatnim punktem są lokatory. Lokatory to znaczniki, które określają nam miejsce w sesji. W tym wypadku użyjemy ich, żeby podkreślić naszą aranżację. Wybieramy miejsce, w którym nasza aranżacja się zmienia, na przykład intro przechodzi w zwrotkę i klikamy tutaj prawym przyciskiem myszki. Dodajemy lokator, a następnie nazywamy go na przykład zwrotka. I robimy tak z pozostałymi częściami aranżacji. Różnica jest ogromna, możecie zobaczyć sami. Po co to robić? Po pierwsze, organizowanie sobie pracy w ten sposób znacznie przyspieszy wasze przyszłe projekty. Po drugie, gdy będziecie współpracować z innymi producentami, to w ten sposób wysłana sesja zaoszczędzi im kupę czasu i zyskacie po prostu ich szacunek. Dlatego jeszcze raz zachęcam Was do organizowania swoich sesji. Jeśli nauczyłeś się czegoś z tego filmu lub po prostu Ci się podobało, to koniecznie wciśnij przycisk subskrybuj, żeby być na bieżąco. Daj łapkę w górę, napisz miły komentarz i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!